Witajcie na kolejnej prezentacji. Mamy znowu mini elektryczne. Tutaj z uwagi, że te auta nam się bardzo dobrze sprzedają, staram się je pozyskiwać tutaj dla Was. Możecie sobie zobaczyć na poprzednich filmach relacji, że niedawno mieliśmy podobny egzemplarz, który się szybko sprzedał. Teraz mamy mini elektryczne z 2020 roku, 21 rok rejestracja, tutaj przebieg nieco ponad 20 tysięcy kilometrów. Auto oczywiście z polskiego salonu, bardzo fajnie wyposażony egzemplarz. Tutaj mamy z przodu oświetlenie adaptacyjne LEDowe, czyli najwyższy model oświetlenia. Samochód wyposażony dodatkowo w funkcję dostępu komfortowego, także tutaj mamy bezkluczykowy dostęp. Kluczyki możemy mieć w spodniach, w torebce i sobie po prostu auto otwieramy, co Wam zaraz zaprezentuję. Mamy oczywiście kamerę cofania z asystentem parkowania. Czujniki parkowania również są na pokładzie. Tutaj właśnie mamy guzik od dostępu komfortowego. W środku czarna tapicerka skórzana, czarna podsufitka. Tutaj boczek fotela jest zamszowy. Troszeczkę mamy tutaj śladów zużycia delikatnie. Fajnie wyposażony. Tutaj oryginalne dywaniki mini, ale nie o to chodzi. Mamy nagłośnienie. Zwróćcie uwagę, Harman Kardon. Mamy dwustrefową klimatyzację, podgrzewane fotele, head-up display, przebieg 23 tysiące kilometrów, czytanie znaków drogowych, kamera cofania z asystentem parkowania. Mamy również Apple CarPlay. I tutaj właśnie Apple CarPlay, Bluetooth, audio, to wszystko dostępne na pokładzie. Test baterii wykonaliśmy. Zwróćcie uwagę, 99%, ale tak to wygląda. Jeśli chodzi o te auta, które sprawdzamy, że te baterie trzymają swój poziom. Wersja czteroosobowa. 20 rok, 21 rejestracja, polski salon. Samochód sprzedajemy na fakturę VAT 23%. Jeszcze będziemy tutaj samochód troszkę dopieszczać.
Felgi aluminiowe, 17-calowe z oponami zimowymi. Tutaj jak miałbym się przyczepić, no tutaj troszeczkę te ranty w tych felgach są delikatnie poprzycierane. Ale generalnie auto ładne. Genialne rozwiązanie do miasta. Tutaj bus pass, bezpłatny parking w wielu centrach miast. Fajnie wyposażony, bo mamy Adaptive LED, mamy head-up display, nagłośnienie Harman Kardon, kamera cofania, podgrzewane fotele, Apple CarPlay. Także serdecznie zapraszam. Wiem, że kilku klientów ostatnio było na samochód poprzedni, także tutaj zapraszam. Trzymajcie się, cześć.